Ponad tysiąc dwieście kilometrów w obie strony. Taką podróż przebyła ekipa Wybrzeże T V. Taką podróż musieli przebyć również zawodnicy gdańskiego Wybrzeża, aby stawić czoła jednemu z głównych pretendentów do mistrzowskiej korony w roku dwa tysiące dwunastym – Unii Tarnów. Męcząca wyprawa okazała się niestety tylko wycieczką. Zawodnicy Stanisława Chomskiego kompletnie pogubili się w starciu z Azotami Tauron. Na domiar złego do Tarnowa nie zdołał dolecieć Thomas Jonasson, któremu dwukrotnie odwoływano wylot ze Szwecji. Wybrzeże zatem przystąpiło do meczu bez siódmego zawodnika.
Tomas miał na wczoraj lot zabukowany, no i wyszło jak wyszło, przekładali i przekładali, no i dzisiaj miał dopiero na siedemnastą, no to jest taka logistyka, nic na to nie poradzimy.
They didn't come with the full team today. They, they were missing one, one key rider, and, and that's not easy to win matches or, or even have a good match. So uh, for us, you know, we took advantage of the situation, obviously, and, and uh, we had a big win, but uh, probably doesn't help the, the crowds and the club that you guys have.
Zgodnie z prognozami Hancock i spółka nie mieli najmniejszych problemów z rozbiciem przyjezdnych z nadmorza. Wynik dwadzieścia siedem sześćdziesiąt trzy można pozostawić jedynie bez komentarza, a zawodnikiem, który jako jedyny nie zawiódł, był naturalnie Nicki Pedersen.
Jedynym zawodnikiem, który mógł tutaj konkurować, to był jedynie Niki. Próbował nawiązać wal-, walkę Maksym i młody Pieszczek, który po raz pierwszy startował na tym torze, a poza tym nie ma co mówić.
Duńczyka podczas prezentacji przywitały głośne gwizdy. W meczu Pedersen pomylił się tylko raz. W pozostałych czterech startach przecinał linię mety jako pierwszy.
As the best rider on the team, I need to perform, you know, and, and show the boys the way around. And we talk about setups and stuff. And uh, yeah, I, I, I was missing a little bit out of the of the setup in the first one. I, I wasn't quite sure, you know, and uh, I went out and I fixed it, and uh, I felt very, very fast in the last four. So, you know, I tried to, yeah, show the team a little bit, you know, to give a little bit challenge for Tarnów, but we knew it was gonna be a tough one tonight.
Obok profesora walczyła dwójka Bogdanowski i Pieszczek. Pozostali nie potrafili nawiązać walki z być może przyszłym mistrzem Polski.
Potraciłem dużo punktów na trasie. Jeden bieg tam prowadziłem z Ramrogiem za dwa punkty, no wjechał pode mnie pod łokieć, tam spadła mi ręka z kierownicy.
No to tam już nie zdążyłem go dogonić i w biegu czternastym prowadziłem, no i można powiedzieć taka sama sytuacja, wjechał mi Madsen pod łokieć i mi wyprzedził, no ale cóż, to jest żużel, nikt się nie rozczula nad sobą.
Ciężki mecz taki odjeździli. Mam w sobotę tutaj zawody, eliminację do Grand Prix i dzisiaj był bardzo dobry trening. Dużo czego, czego pracowali, próbowali w silnikach. Coś wyszło, coś nie, jak w ostatnim biegu, ale odjeździli. Szkoda tego, że nie dolecił Jonasen i tak dużo przegrali. Ale jedziemy dalej.
They need to find, you know, what's working for them, you know. And but we're chatting, you know, and we're progressing all the time, and uh, you know, the, the young guys. I, I actually believe the team spirit is actually quite okay, you know. It's uh, but it's it is tough, you know. The they're young guys in the team, you know. They're not like as you look at the Tarnów team, and, and that's the difference.
Była to zdecydowanie najłatwiejsza przeprawa podopiecznych Marka Cieślaka w tym roku. Trener szczególnie zadowolony może być z postawy młodego Jakuba Jamruga, który zaliczył komplet siedem plus dwa.
Dzisiaj cała drużyna zapunktowała, każdy zawodnik pojechał swoje, cieszymy się, że wygraliśmy, że wygraliśmy tak wysoko i teraz przy, przyszykujemy się na dwa ważne mecze z Rzeszowem, dwa mecze derbowe, na pewno ciekawe dla, dla kibiców, a dla nas o tyle ważne, że chcemy zdobyć kolejne punkty do tabeli i umocnić się na pozycji lidera.
Spotkanie nazwy może dość drastycznie wyglądało to jak walka Burnejki z Najmanem. <laughs> Było widowisko jedną stronę bez żadnej walki ze strony Najmana, czyli w tym momencie Pedersen Wybrzeża Gdańsk, bo to nawet nie jest drużyna, jeździ tylko jeden zawodnik ekstraligowy plus dobrze rokujący junior, za co wielkie słowa uznania. I dzisiaj z dobrej strony pokazał się Maksym Bogdanow, myślę. Warto podkreślić, że kibiców z Gdańska było troszeczkę więcej niż czterech. My tylko tutaj tam zaznaczyliśmy swoją obecność, było parę jeszcze znajomych twarzy ze stadionu, aczkolwiek nie angażujących się w grupie zorganizowanej na stadionie.
Reasumując, Azoty Tauron umacniają się na samym szczycie Enea Ekstraligi, odskakując rywalom już na pięć punktów przewagi. siedem zwycięstw, jeden remis i zero porażek to imponujący wynik. Goście z Gdańska wręcz odwrotnie, zaledwie cztery oczka i przedostatnie miejsce w lidze. Czas na upragnione zwycięstwo zatem.
Gdańsk in, in the home track is always very difficult to beat, and they're gonna come back with, uh, full strength and do whatever they gotta do to try to beat us too. So, uh, it'll be an interesting rematch for sure.
Lotos Wybrzeże wybiera się do Gorzowa, gdzie skrzyżuje miecze z miejscową Kejlum Stalą. Ten mecz siedemnastego czerwca o godzinie szesnastej.
Następny mecz w Gorzowie. Powiedz, czy byłeś już na tamtym torze, czy znasz tamten owal? Jak oceniasz szanse w, w następnym meczu?
Znam ten tor bardzo dobrze i pasuje mi on. No i będziemy na pewno, jak cała drużyna pojedzie, to możemy powalczyć o to zwycięstwo.
Na koniec jeszcze chciałbym dodać, że jedynym pozytywem dzisiejszego wyjazdu i pogromu w Tarnowie yy, będzie mały wydatek ze stanu kasy i mam nadzieję, że niewydane pieniądze na dzisiaj dla pensji na zawodników przy następny sezon i zaczniemy już naprawdę z kopyta.